Witam Państwa i zapraszam do wysłuchania prognozy na dwa tysiące dwudziesty rok dla osób spod znaku wagi. To oczywiście będzie prognoza ogólna, natomiast jeżeli ktoś jest zainteresowany prognozą osobistą, bardziej szczegółową, odpowiedzią na pytania, może rozkładem partnerskim, zapraszam do kontaktu mailowego. Mój adres mailowy znajduje się pod filmem. Co dwa tysiące dwudziesty rok przyniesie dla wagi? Waga. Styczeń. Wchodzicie z energią zmiany absolutnej. Albo chcecie tej zmiany, albo ona się dzieje poza waszą kontrolą. Natomiast karta wieży może mówić o zaskoczeniu. Pewne rzeczy mm, mogły się wydarzyć lub mogą się jeszcze wydarzyć yy, bardzo niespodziewanie. To jest karta zmiany schematów myślowych, zmiany yy, takiego yy, działania, yy, takiego sposobu działania, w jaki do tej pory, do tej pory to się działo. To jest, yy, to może być trudna energia, natomiast yy, tak naprawdę, żeby zacząć coś nowego, musimy zamknąć, zburzyć stare struktury, stare, yy, stare przyzwyczajenia. A luty, szóstka mieczy. Być może to jest z tym związane, to jest wasza energia, to jest odejście od czegoś, zostawienie czegoś, co już nam, co już nam nie pasuje, co nam nie służy, co jest nam niewygodne. Być, być może właśnie takie schematy, takie schematyczne działanie, myślenie, ale również sytuacje, miejsca, być może praca, być może partner, być może przyjaciel, być może rodzina, wszystko, co nas w jakiś sposób blokowało, może być tak, że to się na początku roku bardzo szybko wydarzy. Z taką energią tu wchodzicie do tego roku. To jest zostawienie czegoś za sobą i odpłynięcie na, na drugi brzeg. Tak akurat w tej karcie tak to wygląda. Odpłynięcie na drugi brzeg. Tam, gdzie y, szukamy jakichś dla siebie nowych szans, gdzie jest tutaj, y, mamy nowe horyzonty, gdzie y, będziemy budować coś nowego. Marzec. Dwie karty mi się tutaj wzięły, że tak powiem. Dobre zresztą karty, Paź monet i Słońce. Pa, karty paziów mówią o dzieciach, natomiast paź monet mówi również o rozpoczynaniu, o rozpoczynaniu takich działań, takich aktywności, które Mają w przyszłości zaowocować lepszą, stabilniejszą sytuacją finansową. To są dopiero początki. Paź jest osobą, która się uczy, czyli niektórzy mogą zaczynać jakiś staż, nową pracę, być może zmieniać kwalifikacje, dokształcać się, przechodzić jakieś kursy, ale w rezultacie ma być to coś dobrego dla Was, bo tu macie kartę Słońca. Karta Słońca mówi o pozytywnym podejściu, czyli Wy to nowe, w co wchodzicie, to nowe, co zaczynacie, traktujecie tak bardzo pozytywnie, widzicie w tym dla siebie szansę. Kwiecień. Jeszcze tylko chciałam na temat tych miesięcy. Proszę nie traktować tego tak stricte, że w danym miesiącu to, a w innym to, ponieważ no, czas jest płynny, wydarzenia wynikają jedne z drugich. To nie jest tak, że coś się wydarzy w styczniu, potem poczeka, poczeka wszystko, świat poczeka i wydarzy się w lutym. Nie, to jest pewna sekwencja zdarzeń, tak? Macie królową buław w kwietniu. Królowa buław to jest wasza siła, wasze przekonanie o własnym, o własnej sprawczości, o własnej atrakcyjności, o tym, że możecie dużo, o tym, że w ogóle jesteście dumni. To jest duma taka, ja wiem, na co mnie stać, wiem, czego chcę. To jest też atrakcyjność. Czyli albo to jesteście wy, albo taka osoba się pojawia w, gdzieś w waszym życiu, jest ważna. Od razu powiem tak, karta Słońca to jest karta lwa i królowa buław to też jest baran, lew i strzelec. Ale jeszcze wcześniej tutaj był paź monet i to są osoby, ba- bardzo możliwe, że młode osoby spod znaków byka, panny lub koziorożca. Tu mamy strzelca. Maj jest pięknym miesiącem. Karta umiarkowania mówi o, o złapaniu takiego balansu, o, o odzyskaniu spokoju, radości, spełnienia, poczucia takiego, y, takiej odzyskania równowagi, tak bym powiedziała. To, to jest, to jest coś właściwie, do czego, do czego tak naprawdę dążymy, czyli do równowagi, żeby nie było w żadną stronę jakichś y, takich, takich marginalnych y, sytuacji, które nas albo bardzo stresują, albo po prostu wpędzają w depresję, albo nas bardzo nakręcają, albo w ogóle nas spowalniają. Tutaj jest balans, równowaga, zadowolenie, y, radość, spokój. To jest też natura, tu jest y, ta tęcza mówi o tym, że, że jesteśmy gdzieś połączeni z wyższym, z wyższym ja, może z, może z niebem, z wszechświatem, z Bogiem, w zależności w co kto wierzy.
Czerwiec, dwójka kielichów. Być może jest to związane z tym, że spotykacie, czy macie koło siebie osoby, które Was wspierają, które są przyjazne, które kochają miłością bezwarunkową, które, na które możecie zawsze liczyć. Karta dwójki kielichów to jest karta szczerej przyjaźni, prawdziwej miłości bezwarunkowej, takiego zespolenia z kimś. To może być każdy, to może być relacja zarówno przyjacielska, rodzinna, jak i relacja romantyczna. Lipiec, dziewiątka monet. Jeżeli chodzi o sytuację finansową, to bardzo dobrze, bo ta karta mówi o bogactwie, o rogu obfitości, o obfitości, ale powiedziałam rogu obfitości, bo mam jedną talię, gdzie na tej karcie jest róg obfitości. To jest karta poczucia wartości, to jest karta spełnienia marzeń. Więc nie musi to dotyczyć ściśle finansów i sfery materialnej, ale również e, zupełnie innych dziedzin życia, gdzie czujemy, że nasze małżenie, marzenia e, się spełniają, że, że to jest realne, że może tak być, że w naszym życiu e, dostajemy to, e, dostajemy to może nie jest dobre słowo, e, wypracowujemy sobie to, co jest dla nas ważne, czyli zajmujemy się tym, co jest y, dla nas wartością y, i nad tym pracujemy i, i to przychodzi na skutek naszego zaangażowania, tak? Tutaj nie ma czegoś takiego jak ym, takie cuda, że kasza manna z nieba spada sama. Nie. Taka karta to jest karta gwiazdy, natomiast monety to jest karta bardzo takiego twardego stania na ziemi, natomiast dzięki waszej zaradności, pracowitości, zaangażowaniu, marzeniom i, i pójściem, pójściu za tymi marzeniami, to się może ziścić. Sierpień, dwójka mieczy. Dwójka mieczy mówi o trudnych decyzjach, o decyzjach, które trzeba podjąć, ale wy bardzo ich unikacie, to jest w ogóle wasza energia. No i jakiś tutaj jest hamulec, jakaś może brak odwagi, może trudność wynikająca z jakichś sytuacji, które, które was powstrzymują. Natomiast dla was w waszym pojęciu jest to decyzja trudna i czasami możecie ją odwlekać, bo wy pewnych rzeczy nie chcecie widzieć. Tutaj jest zamknięcie oczu, skrzyżowanie rąk, tak żeby po prostu zamknąć się na to, co jest, te argumenty, które do Was przychodzą, po prostu pomijacie i jakby tą decyzję odkładacie jeszcze, jeszcze, na jeszcze później, tak bym powiedziała.
Wrzesień. E, siódemka mieczy. Hmm. Jeżeli to wy, to jesteście sprytni, dacie sobie radę z czymś, co trzeba, co, gdzie trzeba trochę pokombinować, gdzie trzeba być sprytnym, takim trochę przebiegłym, takim trochę, trochę, trochę gdzieś tam pokluczyć, polawirować. Natomiast jeżeli taką osobę spotykacie na swojej drodze, to już nie fajnie, bo to może oznaczać, że ktoś was oszukuje, okrada, że ktoś jest po prostu wobec was nieuczciwy. Październik. Dziewiątka monet. To jest karta odpoczynku po jakimś y, trudniejszym czy męczącym okresie, ale my się też czujemy tacy bezpieczni. Może troszeczkę y, chcemy się zamknąć, zabezpieczyć y, i jakby poczuć na jakiś czas, y, y, że nic nie, y, nic nam nie zagraża. Natomiast to może być troszeczkę blokujące. Możemy na własne życzenie to mieć. Natomiast jeżeli to jest jeden miesiąc, jest to naturalne, że my mamy takie okresy, że nie jesteśmy cały czas aktywni, że czasami chcemy się po prostu zamknąć w spokoju, odpocząć, pomyśleć i nawet nie mamy ochoty na jakieś po prostu zdobywanie świata. Listopad, piątka mieczy i grudzień, król monet. Proszę Państwa, piątka mieczy to jest karta, która mówi tak. Czuję się zraniony. Czuję się potraktowany nie fair. Ktoś mi wbił nóż w plecy, czyli zrobił coś za moimi plecami, jest to nie w porządku, czuję, że ktoś działał przeciwko mnie. Proszę pamiętać, że karty mieczy oznaczają, miecze oznaczają myśli. To wcale nie musi tak być. Może, ja zaraz dopytam, natomiast to wcale tak nie musi być. To wy się możecie tak czuć, a wcale wam nikt krzywdy nie musi robić, tak? Natomiast jakby kończycie rok w energii Króla Monet, który jest postacią bardzo ustabilizowaną. To jest stabilność. Poczucie, że nam niczego nie brakuje, że mamy sytuację materialną opanowaną, że mamy, nie wiem, dobrą pracę, dobrą pozycję. To jest taka, takie poczucie bezpieczeństwa finansowego. Wszystko jest takie ułożone. Energie monet pokazują wszystko takie ułożone, stabilne. Myślę, że po takim czasie, gdzie tu mi się pokazują te, te miesiące jesienne jako takie trudniejsze, bo tu się pojawiły trzy karty mieczy, te ograniczenia w buławach, myślę, że, że ta końcówka roku pokaże jednak, że wszystko się poukłada, ja bym tak powiedziała. W kartach monet to jest takie poukładane.
I karta tła dla tego roku, kapłanka, to jest karta intuicji. Proszę, żebyście, no właśnie, u Was to będzie, może być trudne. Dlaczego? Dlatego, że osoby spod znaku wagi, jak i spod innych znaków powietrznych wszystko analizują. Analizują każdy szczegół. A ta karta mówi, żeby się zdać na intuicję, żeby jej słuchać, żeby jej nie yy, właśnie nie zagłuszać tym analitycznym myśleniem, bo to nie tędy droga. W tym wypadku pokazuje się, żeby więcej iść za wnętrzem, za sercem, właśnie za taką, za, tak, za takim impulsem, który nieraz przychodzi i, i my po prostu jakby racjonalizujemy. Nie. Tu chodzi o to, żeby otworzyć się troszeczkę na świat duchowy, chociaż wy jesteście bardzo racjonalni, wy, wy chcecie wszystko przemyśleć, a tutaj właśnie jest taka rada. Dobrze, dopytujemy. Ta talia, z której, yy, które karty już leżą, jest to karta Witch's Tarot, a ta, z której dopytuję, talia Secret Tarot. Wieża. Szóstka buław. Jeżeli coś się w waszym życiu wydarzy, co jest dla was zaskakujące, niespodziewane i być może was trochę przestraszy, może was ym, zestresuje, yy, może was załamie, to od razu mówię, że nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, bo jakby po tej zmianie, po tym może nagłej zmianie osiągacie sukces. To prowadzi do sukcesu. Czyli to będzie dla was dobre, tak bym powiedziała. Ta zmiana, która może szybko się zadziać, będzie dla was dobra. Szóstka mieczy też jest związana z tą zmianą i powiem szczerze, że taka sekwencja kart często wychodzi, bo to jest coś, co nas zmusza do jakiegoś ruchu. Jeżeli mamy... Proszę pamiętać, że do zmian zachęca, zachęcają lub zmuszają nas właśnie sytuacje, które, na które my wpływu nie mamy. I byśmy tak siedzieli, siedzieli, byśmy nic nie musieli robić. Natomiast ludzkość w ogóle na, na przestrzeni historii właśnie do zmian zmuszały takie nagłe sytuacje. Nie wiem, zmiany pogody, yy, coś trzeba było zadziałać, jakaś niewygoda i właśnie wtedy ludzie wymyślali nowości i ludzkość szła do przodu. Czyli wy idziecie do przodu i no, zmieniacie być może nawet i miejsce. Król buław. Król buław to jest posiadanie, to jest, to jest związane z, z taką pewnością swojej pozycji. No i teraz od czego możemy odchodzić? Od pracy? Być może ktoś zostanie Czy zwolniony? Tak, może być zwolniony. Niektórzy mogą być zwolnieni, niektórzy nie, zwolnieni, niektórzy mogą odejść na skutek jakiejś, jakiejś sytuacji, która właśnie Was zburzyła Wam w ogóle sposób dotychczasowego myślenia. I niektórzy sami odejdą, niektórzy zostaną zwolnieni. Niektórzy będą zostawiać swoje miejsce zamieszkania, kupować gdzieś coś albo przeprowadzać się y, gdzieś, y, gdzieś, gdzie, no, w inne miejsce, w nowe miejsce. Co my tu mamy? Siódemka mieczy, która się już pojawiła, czyli to, co wy chcecie budować, w co bardzo wierzycie, może powodować zawiść u innych i może powodować chęć takiego jakby skorzystania z tego, to jest bardzo delikatne słowo skorzystania, bo to jakby ktoś zobaczy, ktoś, ktoś w tej energii, jeżeli widzi wasze starania, wasze pójście do przodu, może po prostu próbować na tym skorzystać. Natomiast powiedziałam wcześniej, że ta karta mo- może oznaczać wasze sprytne podejście do sprawy, wasze, wasze takie działanie, które jest, tak jak wcześniej powiedziałam, takie mądre, bystre, przebiegłe. I tutaj fajnie zaczynacie coś i tu trzeba wykazać się taką właśnie pewną, yy, jakby to powiedzieć, yy, takim myśleniem niestandardowym. Królowa Buław też o tym mówi, bo to jest kobieta, która, tak jak powiedziałam wcześniej, wierzy w siebie. A tu mamy dwójkę kielichów. Okej, to może być poznanie osoby, której się bardzo podobacie albo która Wam się bardzo podoba. To jest takie przyciąganie, taka chemia, ale za tym też idą emocje, bo dwójka kielichów to są uczucia, a kobieta w, w energii królowej buław to jest kobieta bardzo atrakcyjna, to jest ogień, to jest, to jest, to jest po prostu osoba, która no, zwraca uwagę, jak się pojawia tylko w towarzystwie, tak? Więc tutaj może być relacja bardzo gorąca, tak bym powiedziała. Nie musi być wcale relacja romantyczna. Natomiast jest rzeczywiście takie, czujemy, że z tą osobą chcemy i naprawdę się dogadujemy, ale tak jak powiedziałam, ponieważ tutaj jest zarówno atrakcyjność taka, taka zewnętrzna, jak i emocje, więc to może oznaczać jakąś taką fajną relację, jakieś randkowanie. I tutaj też mam tą dwójkę kielichów, jak najbardziej. Mhm. I po raz kolejny macie słońce przy tej karcie umiarkowania, której tak pięknie mówiłam, że i tęcza, i słońce, i przyroda, i spokój, cudownie. Być może z tą osobą tak się czujecie, bo to jest karta yy, lwa, tutaj mamy lato, tutaj mamy też kartę lwa, więc, więc tutaj jest energia, tak jak powiedziałam, takiej, yy, takiego mm, przyciągania, takiej iskry, płomienna energia, a tutaj do tego jeszcze dochodzą emocje.
Natomiast czy to długo potrwa? Nie jest powiedziane, bo pokazuje mi się odejście od jakiejś relacji, zostawienie czegoś, ale to nie musi być to samo, bo może być tak, że kogoś poznajecie i na rzecz tej osoby zostawiacie coś innego. Proszę pamiętać, o czym powiedziałam na początku. Żeby zacząć coś nowego, przepłynąć na drugi brzeg, czyli być w nowym miejscu, nowej relacji, nowej pracy i tak dalej, trzeba coś zamknąć, trzeba coś zburzyć. Coś, coś takiego może być. Więc mogą być tutaj dwa scenariusze, że albo to, ta znajomość długo nie potrwa, albo na rzecz tej znajomości, tego, tego, tej relacji zostawiacie coś innego. Coś, co do tej pory trwało. A dziewiątka monet, czyli ta karta, która mówi o spełnieniu marzeń. I tu mamy cesarzową. Cesarzowa to jest karta kreatywności, płodności, czyli niektórzy, którzy marzą o dziecku, tu się może zadziać, to może być ciąża. Natomiast kreatywność, płodność to nie tylko chodzi o taką fizyczną płodność, tak? To chodzi o to, że my coś tworzymy, my mamy jakieś nowe pomysły. I to, co wcześniej powiedziałam, działamy na rzecz tego, coś wymyślamy, idziemy za tym z naszą aktywnością i to powoduje, że nasze marzenia się spełniają po naszych, po naszym, jakby naszym wkładzie pracy. Dwójka mieczy. Myślę, że podejmiecie jakieś decyzje. Przynajmniej tego, by tutaj, <laughs> chciałam powiedzieć, karty oczekiwały. Tak, takie tutaj jest wskazówka kart. Bo dwójka mieczy to jest ta blokada, że nie wiem, co zrobić, ale koło fortuny mówi, że no musi coś ruszyć z miejsca, że stać w miejscu się nie da, że w tej dwójce mieczy nie można tak długo tkwić. Koło fortuny mówi, że się sprawy ruszają, że sprawy ruszają z miejsca, że się coś zaczyna dziać. Siódemka mieczy, as monet. I teraz tak. Przy tym paziu monet, czyli czymś nowym, to co powiedziałam, działanie w kierunku takim, żeby finanse tam swoje ustabilizować, sprawy materialne i tak dalej, i tak dalej, jest ktoś zazdrosny, tak? Albo wy musicie zadziałać, żeby tutaj, żeby tutaj z, zadziałać sprytnie, żeby to się zadziało. I teraz, żeby to się ziściło. I teraz tutaj mamy to samo. Coś nowego, przy tym albo ktoś zazdrosny, ktoś, kto chce z tego skorzystać nie, niesłusznie, nie, nie, nieprawnie, <laughs> nielegalnie. Natomiast też może być tak, że wy, żeby coś nowego zacząć, nie wiem, iść na rozmowę o pracę, coś kupić, musicie się wykazać sprytem. Czyli powtarza się to.
Dziewiątka buław. No właśnie, tak jak powiedziałam, to jest karta, która mówi, że być może chcecie się troszeczkę zamknąć, troszeczkę przeczekać, troszeczkę pomyśleć. Karta trójki buław mówi o, czeka- o czekaniu, o przeczekaniu czegoś. Właśnie w bezpiecznych takich warunkach bym powiedziała, być może ktoś, ktoś w domu po prostu chce być. Natomiast tak, tu jest pewnego rodzaju zatrzymanie, to jest miesiąc waszych urodzin, bo to jest październik, oczywiście tak jak powiedziałam, elastycznie proszę traktować czas. Natomiast może być czas takiego, takiej właśnie chęci przeczekania czegoś, poczekania na coś być może. I piątka mieczy, ta karta, o której mówiłam, że dopytam, czy to rzeczywiście was ktoś rani, czy, czy niekoniecznie. Bo mamy tutaj rycerza kielichów. Kim jest rycerz kielichów? To jest osoba spod znaku <clears throat> raka, skorpiona lub ryb. Osoba emocjonalna. I teraz tak, albo wy nadmiernie emocjonalnie reagujecie na coś i się tak czujecie, że ktoś wam jakąś krzywdę robi, albo taka osoba rzeczywiście może w jakiś sposób się tak zachować, że wy się tak poczujecie. Natomiast proszę pamiętać, że karty mieczy oznaczają to, co jest w naszej głowie. To nie musi być tak, że w rzeczywistości coś się dzieje, że ktoś nam krzywdę robi, tylko my możemy mieć takie odczucia, takie myśli, takie emocje. Rycerz kielichów to są bardzo rozchwiane emocje. To jest, to jest takie raz euforia, raz, raz depresja. Raz jestem tu, raz nie chcę być tu. Raz jestem znużony, znudzony, raz mam po prostu wiele radości w sobie. Więc w ten sposób to może wyglądać, taki, taki rozchwiany miesiąc. Natomiast na koniec mamy Króla Monet. To jest kart i przy karcie papieża jest to karta, jest to energia takiej trady, takiego tradycyjnego podejścia. To jest tak, tak samo, hmm, powiedziałabym, yy, aha, bo to jest byk, panna lub koziorożec, a to jest byk, więc to jest, tak jak powiedziałam, stabilne. Ale przy karcie papieża mówimy o hierarchii. I teraz hierarchia może być zarówno w firmie, jak i w rodzinie. Prawdopodobnie ktoś z rodziny albo ktoś, kto jest właśnie w tej hierarchii wysoko, może Wam pomóc, czy wpłynąć, czy zaprotegować w tym, żeby, żebyście tą, taką, takie to bezpieczeństwo zbudowali. Tak jak powiedziałam, niektórzy będą pracę zmieniać, niektórzy będą kupować mieszkanie i tak dalej. Czasami może być to przepisanie y, mieszkania, domu, majątku, y, to są y, testamenty, to są akty notarialne, tak? Wszystko, co związane jest z rodziną, bo ktoś, powiedzmy, bo to jest wielopokoleniowość, w karcie papieża jest wielopokoleniowość i ta stabilizacja, czyli na przykład yy, dziadek przepisuje mieszkanie na wnuka, tak? Już wiadomo, że to zostanie w rodzinie, to jest, to jest tego typu energia. To coś związane właśnie z nieruchomościami, z pieniędzmi, ze stabilnością, z tradycją, Yy, i hierarchią. I karta kapłanki, Królowa Buław po raz drugi. E, no to jest ogień, tak jak powiedziałam. E, natomiast muszę powiedzieć tak, dla niektórych te karty oznaczają romans. Dlaczego? Bo kobieta, bo kapłanka jest to kobieta w ukryciu, a królowa buław to jest kochanka. To, co wcześniej powiedziałam. Myślę, że częściej, częściej myślę, że może, może parę osób będzie to dotyczyć, natomiast no dla niektórych tak to wygląda. To jest po prostu yy, sytuacja, gdzie nie może, ktoś nie może być oficjalnym partnerem. No to jest akurat kobieta w ukryciu, ale to może proszę to zawsze traktować w dwie strony. Tylko musi się ukrywać i jakieś tajemnice. Karta kapłanki to są w ogóle tajemnice. Więc jakie, jakieś spotkania w tajemnicy, być może właśnie jakiś ognisty romans, co nam tutaj właśnie, właśnie wyszło. I rada dla Was na dwa tysiące dwudziesty rok, czwórka monet. Zadbaj o swoje bezpieczeństwo finansowe. To zresztą Wam wychodzi tutaj, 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 że Wy do tego dążycie i to i, i będziecie to realizować. I, I dokładnie taka jest rada dla Was, żeby się tak ustabilizować, stanąć dwoma nogami tak bezpiecznie na ziemi, żebyście się czuli tacy, ym, że, macie, że Wasza sytuacja jest bezpieczna i stabilna. I tego Wam życzę. Bardzo dziękuję za wysłuchanie, za obecność w tym roku ze mną. Życzę Państwu wszystkiego dobrego i pozdrawiam.